Siema, na dzisiejszym odcinku gramy oczywiście Pet Simulatorka. No, dzisiaj troszeczkę przygotowałem rzeczy, jednak, więc mam co, nie wiem, może wstawię go dzisiaj jeszcze, albo jutro. Zbieram też szele, żeby zrobić dużo, ale no przygotowałem trochę. Mamy to do otwarcia wszystko. No i Kryst, jeszcze tam są, o, widzicie, Hacker Keya. Mamy tutaj, przerabiamy Void, otworzymy, bo jest mowa też. Leci teraz odcinek właśnie, jak otwierałem. No i tak to będzie potem. Więc to mogę powiedzieć. No, no i jakby mm, Charmstone, Aglitka. Mini chesty. Jakby nic nie kupowałem, wszystko za darmo, więc jak najbardziej na plus wychodzi oczywiście. Sorry też za to, no ale nie mam co poradzić. Teraz large paki. Właśnie ty. No może mi da Charmstone. I dwa. Stówka ich, no. Nie wiem, czy to bije sześć milionów. Dobra. Tworzymy wszystkie jeszcze. Dwa, trzy. No nie udało. Teraz jeszcze gifty. No na pewno będę mógł też posprzedawać, żeby dla innych, bo ja chcę, żeby monsterki, bo ja chcę coś biję. Na pewno. Fruity to też potrzebne mi akurat. Miałam jakoś ogromnie dużo. Ale tutaj tworzymy jeszcze sto. Chwilę poczekam. Oj, powiedzieć. Ale to jest ogromnie. Ogromnie dużo.
Dobra, przydadzą mi się jeszcze cyk. Owocki. Zobaczcie w ogóle. Właśnie, starka połowa. Przyprawiam dwa tysiące przedmiotów. Pokazuję, no to sporo. A. No i biłem też poziom. Kolejny. Biorę to wszystko. Jak widzicie, no trochę już wbiłem. trzydzieści trzy razy mi zostało. No już prawie połowę normalnie wbiłem. Co nie, to jest żart. Teraz podbieramy właśnie piniaty, mama potrzebuje. Mam miejsce właśnie na zniszczenie tych pinat. Więc fajnie by jeszcze były tutaj dwie. No ale no nie widzę, żeby się zapowiadało. Nie będzie. Ale potem może będą. Piniatów nie będzie. No chyba, że tak. No mamy rzeczy. Teraz lecimy otworzyć agarkę. Mamy ich dwadzieścia osiem. To widzimy się, jak otworzę wszystko. Dobra, jesteśmy po openingu. Pierwsze co sprawdzamy. Przez chwilę myślałem, co nie? No to ja nie dziwię się pani. Um, szpilak, dobra. Teraz lak. O, nie ma. I teraz tak, jeszcze mamy sześćset dwadzieścia jeden. To lecimy na bicz, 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 bicz. Mm, dobra. Zróbmy summer gifta. Mojemu koledze w ogóle poleciał e, golden, to ten pineapple za zero. No, tam wyświetli się. No, to niech mi się otwiera, bo jakieś gemy zawsze na nasze przypadki. To możecie zostawić lajka, możecie zostawić subskrypcję. Powiem nie. Dobra, nie ma. No w sumie tego też się spodziewałam akurat. Lecimy na Tutaj i no tak, no robię teraz tylko tą do dwudziestej rangi, bo chcę jakby to zrobić w środę, mam czwartek, piątek. Myślę, że do osiemnastej mi się uda. Następna aktualizacja, a do następnej może tak dziewiętnasta, ta dwudziesta by była próbowana. No ciężko to będzie z nią, ale no kto jak nie ja, dam sobie radę. Tak myślę przynajmniej. No mam pewno co, co mi zejdzie to. No jedyne co te po dwie gwiazdki misje mnie ratują. Według mnie. No też to, że nie mam huge w ogóle. To też trochę sadgę. No, no, no ja zespałnił to, co nie? Na złość. Na złość to wszystko się da. Dobra, teraz piję piniatę. Dobra, mamy. To otworzymy, bo trochę dropo tego. Jeszcze że myślałem, że więcej. A już przynajmniej trochę badysów. I ten critical, no trochę sadgę. Nie udało. Jakoś mega. O, no i na przykład takie make to się da zrobić szybko. No, ale jeszcze dwie rewardsy już połowę zrobię, więc nie jest źle. Według mnie wlecę tutaj Golden Machine, nie, Rainbow, Rainbow. No dobra. Przerobiłem.
No się też biłem rangę, czekajcie. Egg. Milion wydał. Czekaj, egg. Pet. Dałoby się posprzedawać trochę. No, naprawdę, jak to spada. Po tym jak nagrałem odcinek, no to tak zaczęło spadać. Dobra. Teraz niszczymy. No i robię sobie team na... No i daję, oczywiście jest dwadzieścia cztery na godzinkę. No i to na autofarmie sobie siedzę. I to na razie polecam robić, nie wiem, na przykład potki otwierać czy coś w tym stylu. Też jakby nie otwieram, ale no polecam. No na razie jakoś ile ten rainbow otwarty sto trzynaście koła. dwieście dziesięć, no dobra, jednak sto dwadzieścia sześć koła, dwieście dwadzieścia trzy, cztery, pięć, no i dziewięćset siedemdziesiąt. Zwykłe, no to ja. Jeden gem. Według mnie tak, dos tak dosłownie jeden gem dla mnie, tak się sprzedawać, że pięć koła, pięć koła gemu. No. No i to będzie chyba na tyle. No. No, no i to na tyle. Następny update. I następny odcinek będzie o likach. To już mogę zaspoilerować. O likach dokładnie. Dzięki za oglądanie i do następnego. Siemaneczko.